Hej, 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 słuchajcie, dotarła do mnie kilka dni temu niesamowita wręcz paczka. Kurier wręczył mi ten ogromny styropianowy karton, mówiąc, że muszę się nim zająć jak najszybciej. Ja mniej więcej wiedziałem, co ma do mnie dotrzeć, niemniej jednak forma niesamowicie mnie zaskoczyła. I jeśli czytacie tytuł tego materiału, to doskonale wiecie już, że w środku znajduje się kolekcjonerka Destiny 2 Beyond Light, czyli najnowszego rocznego dodatku do gry. To, co jest szczególnego w tej edycji, to fakt, że jest ona zamrożona w bloku lodu. Coś, co robi niesamowicie fajne wrażenie i coś, co jest uzasadnione, jeśli chodzi o temat tej edycji gry. Mianowicie Beyond Light dodaje do gry Europę, lodowy księżyc Jowisza oraz wprowadza moc wszystkich trzech klas, właściwie podklasę wszystkich trzech klas Stazę, która właśnie włada mocą lodową, więc jak gdyby jest to wstrzelone naprawdę w dziesiątkę, jeśli chodzi o tematykę. No i słuchajcie, popowiadam wam troszeczkę o moich przygodach właśnie z unboxingiem, a raczej jak już to nazwałem unfrostingiem tej oto edycji. Blok lodu był naprawdę bardzo, bardzo ciężki. Ciężko mi w ogóle było to wyjąć z pudła. Na szczęście dostałem bardzo właściwe do tego narzędzia, specjalny kolec właśnie do rozwalania lodu. Także poczułem się faktycznie jak jeden z eksploratorów Europy przemierzający ten dziewiczy teren. No i po chwili z namysłu, po chwili jak gdyby oglądania i podziwiania tego pięknego bloku, bo naprawdę przyznaję szczerze, że trochę głupio mi to było rozbijać. Uznałem, że to jest już tak fajne, że byłoby super, gdyby to mogło już tak zostać, ale oczywiście w domowych, pokojowych warunkach lód nie zachowuje się tak, żeby to jakoś zachować, więc musiałem zabrać się za rozłupywanie i tak jak mówiłem wam wcześniej, dostałem specjalne narzędzie do tego celu. Wybaczcie moje małpie miny, natomiast naprawdę byłem niesamowicie podekscytowany tym, co się dzieje. Każde uderzenie to był po prostu rozbrysk lodu po pokoju. Koty były przerażone. Ja byłem trochę przerażony, trochę podekscytowany, bo mimo wszystko muszę nawalać dość mocno w ten blok lodu, a w środku znajduje się coś dla mnie bardzo cennego. Ja nie ukrywam, że no Destiny jest aktualnie moim głównym zjadaczem czasu wolnego i to już nie ostatnio, tylko od ponad roku znowu, a z grą jestem właściwie od samego początku, czyli od bety Destiny 1. No i bardzo, bardzo nie chciałem tego kartonu w środku skrzywdzić. Widziałem, że jest on opakowany w jakąś folię, że raczej krzywda mu się nie stanie szczególna, natomiast musiałem te ruchy mieć mocno wyważone, mimo że być może tego na nagraniu w ogóle nie widać. Słuchajcie, świetnie się bawiłem rozłupując to wszystko, jak zresztą widzicie, czasem odpadają takie wielkie kawałki, co było naprawdę niesamowicie satysfakcjonującym uczuciem dla mnie.
Były te takie duże pęknięcia. Jedno już z nich widzicie w tym momencie na froncie tej edycji, a drugie zaraz się gdzieś tam pewnie pojawi. W ogóle ta ściana, za którą zabrałem się teraz, którą widzicie, że rozłupuję w tym momencie, była dużo cięższa do rozłupania niż cała reszta i w sumie jak się przyglądam teraz na nagraniu, to była też dużo grubsza od pozostałych. Po dość długim nawalaniu, bo to łącznie trwało chyba z 15 minut, to co już widzicie w tym momencie na nagraniu, w końcu zacząłem się przedzierać do faktycznie kartonu, do folii i na szczęście no, ten lód tej folii się jakoś szczególnie nie trzymał, zaczął sensownie odpadać i też pozwolił mi jak gdyby kolejne te kawałki jakoś tak logicznie rozwalać i właśnie odłupywać od tej bryły. W pokoju zrobiło się natychmiast niesamowicie zimno, było po prostu lodowato, co dodało tylko właśnie imersji całemu doświadczeniu. O, tu już widzicie w tym momencie, jak rozłupuję te fragmenty, o których wspominałem wcześniej. Ku mojemu zaskoczeniu w ogóle ta bryła przed zniszczeniem praktycznie się nie topiła. Ja ją nawet w pewnym momencie polałem troszeczkę ciepłą wodą, żeby było lepiej widać to, co jest w środku. To znaczy właściwie pod tą warstwą lodu, żeby on się taki właśnie krystaliczny i przejrzysty zrobił, ale dopiero te odłamki, które gdzieś tam upadały na podłogę, ja już rozłupując to wszystko widziałem, że muszę się zaraz za to zabrać, jeśli chodzi o czyszczenie, bo to wszystko zaczyna się gdzieś tam topić na podłodze, jest rozrzucone po absolutnie całym pokoju, ale z drugiej strony, no widzicie, co tu się dzieje, już powoli uwalniam całą resztę tego pudła, właściwie dwie ścianki są już w tym momencie zniszczone i te wszystkie, tak jak wspominałem wcześniej, idą znacznie sprawniej niż ta pierwsza niefortunna, która mi się właśnie trafiła na start. Od razu może troszeczkę wspomnę, że karton niestety troszeczkę ucierpiał. Być może będziecie to widzieć na nagraniu, być może nie. Mianowicie troszeczkę wody dostało się pod tą folię ochronną, przez co ten karton, w szczególności ten zewnętrzny, ten sleeve kartonowy, zrobił się bardzo giętki, po wysuszeniu mocno się pofałdował, natomiast uznaję, że jak gdyby ten karton główny właściwie przeżył tą próbę, nic mu się takiego strasznego nie stało i uważam, że dla efektu generalnie było warto sleeve'a poświęcić. Teraz może jeszcze nawet nie za bardzo zobaczycie to na nagraniu, ale później pewnie gdzieś przy jakichś przybliżeniach będzie to nieco lepiej widać. O samej zawartości edycji oczywiście popowiadam Wam jeszcze za chwileczkę, na to również będzie czas. Ja od początku oczywiście wiedziałem, z czego składa się ta edycja, sam zresztą rozważałem dorwanie jej, dopiero gdzieś tam, kiedy się dowiedziałem, że Bungie będzie miało w planach taką wysyłkę dla mnie, to się powstrzymałem przed zakupem. No i dobra, słuchajcie, tu już jest etap, w którym w którym udało mi się rozłupać ten cały właśnie lód na górze i po bokach. Wygląda to naprawdę mega spoko, właśnie skąpane w tych kryształkach, ociekające jakąś tam roztapiającą się wodą. Po raz kolejny, no widok, którego nie chciało mi się zaburzać, ale no trudno, trzeba było. Tutaj rozcinam już folię, która zabezpieczała tą edycję przed zamrożeniem. Jak widzicie, właśnie jest, kurczę, spora warstwa lodu na górnym wieku. Na dolnym też zebrało się tego trochę, za to zdecydowanie mniej. No i dobra, ja to sobie zaraz rozetnę i uwolnię ten karton, wyjmę go i przejdziemy sobie powolutku do podsumowania zawartości tej edycji. Ja jakoś nigdy nie miałem szczęścia do tych edycji kolekcjonerskich Destiny, mimo że właściwie każda z poprzednich, jakie wychodziły, miała przynajmniej jeden element, który mnie bardzo interesował. Tutaj, w tej edycji, no nie wiem, czy zgadlibyście, co jest tym elementem, który mnie najbardziej będzie ciekawił. Możecie obstawiać teraz, a zaraz, zaraz właściwie wam wszystko wyjaśnię. No i dobra, jak widzicie, wyjąłem ten karton główny już ze sleeve'a. Będę go za momencik otwierał. Karton wygląda fenomenalnie, więc tak sobie myślę, że na półce prawdopodobnie, <clears throat> przepraszam, na półce prawdopodobnie i tak siedziałby bez sleeve'a. W takiej formie wygląda fajniej. Z tym logo właśnie odbijającym światło. No robi fajne naprawdę wrażenie. No i dobra, karton otwiera się, jest zabezpieczony magnesikiem, otwiera się go w taki sposób, żeby dostać się od jednej strony i w środku znajduje się właściwie jedna, jedyna zawartość, a w niej cała reszta. No i jest to torba. I słuchajcie, zabijcie mnie, ale naprawdę nie wiem. Te logo, które widzicie teraz właśnie po jednej ze stron i te, które zobaczycie na tej plastikowej manierce, którą wyciągnę za chwilę, nie mam bladego pojęcia, czym to logo jest. No i słyszałem dwie wersje. Słyszałem, że albo jest to logo, właściwie herb rodziny Clovisów, albo że jest to logo eksploratorów Europy. I w sumie ja bym się chyba bardziej skłaniał ku temu, że to jest herb rodzinny, bo właściwie tak wygląda. Natomiast nie wiem, powtarzam, nie wiem, nie będę się tu wymądrzał. Jeśli ktoś z was wie, ja się bardzo chętnie dowiem, bo szukałem w necie, próbowałem wypytywać znajomych i nikt nie był w 100% przekonany, więc dajcie znać, jeśli wiecie, ja się chętnie dowiem. Dobra, słuchajcie, jest to w każdym razie torba. Taka kurczę niestandardowa. Nie bardzo wiem, co miałbym w niej właściwie nosić. Może na aparat by się świetnie nadała, tak mi się wydaje. Ma różne tam kieszonki po bokach, ma rzepan, do którego zaraz wrócimy. No i ma miejsce na plastikową manierkę z tym samym właśnie logo, o którym wspominałem przed chwilką. Manierka, przyznam zupełnie szczerze, nie robi fenomenalnego wrażenia, jest zwykła plastikowa, jest nawet ładna, ale no to zwykły plastik, nie ma tu za bardzo o czym gadać. Sama zaś torba jest wykonana naprawdę moim zdaniem fenomenalnie i tu warto podkreślić, że Bungie zawsze miało dużo szczęścia właśnie do do takich współprac około odzieżowych. Te wszystkie produkty właśnie, które z tej kategorii zrobili, wyglądały fenomenalnie. No i na starcie wita mnie taki liścik, który właśnie opisuje troszeczkę, czytałem go tylko pokrótce, ale z tego co widziałem, opisuje pokrótce właśnie historię Clovisa, dzieje Europy. Jest to taki fajny, fabularny wstępniak, bo zresztą ta edycja w ogóle jest mocno fabularna i teraz przechodzimy do elementu, który, uwaga, uwaga, w tej edycji interesował mnie najbardziej. Jest to osobisty dziennik Clovisa Braya, który w końcu przekazuje naprawdę bardzo fajną historię tego człowieka. Jest zapisany w naprawdę fenomenalny sposób. Ja zanim jeszcze położyłem swoje łapska na tym dzienniku, to dużo właśnie sobie gdzieś tam analizowałem w internecie właśnie opisów tego, co się w nim znajduje. I cholernie mi się to podobało, naprawdę bardzo fajna historia, bardzo się cieszę, że będę mógł poczytać to sobie gdzieś tam do snu, mając to na papierze. Zresztą lore w Destiny, mimo że w misjach fabularnych nie jest przekazany w interesujący sposób, to sam w sobie jest naprawdę fenomenalny. Jeśli ktoś gra w grę i jeszcze tego nie robił, to polecam zgłębić się w lora, bo naprawdę będzie pozytywnie zaskoczony. Co bardzo ciekawe przy tym dzienniku, po pierwsze, on jest pełen zagadek, które już zostały co prawda rozwiązane przez społeczność, ale prowadzą jak gdyby do trzech emblematów, które można sobie odblokować w grze, a po drugie ma wyrwane tylne strony. Te strony jak gdyby były częścią jak gdyby kolejnej wielkiej zagadki, którą społeczność już rozwiązała, i te strony można sobie gdzieś tam w formie PDF-a znaleźć w internecie i doczytać do końca historię. Dobra, ja się biorę za naprawdę piękną kopertę z różnymi kolejnymi elementami tego zestawu. Pierwszy, który wyciągnę, to jest rzep i po raz kolejny ma to samo logo, no już uznajmy to za herb rodziny Clovisów do czasu, aż ktoś wyprowadzi nas z błędu. I to jest gruby, gumowy rzepik, taki, no nie powiedziałbym standard, ale dokładnie taką samą formę wykonania na przykład miały rzeczy z Death Stranding. No i tu wracamy do tematu torby. Ten rzep, który był z jednej ze stron, służy właśnie temu, żeby zamocować ten rzepik i dopełnić tę torbę. Dobra, sięgając dalej do koperty mamy na przykład naklejkę i na naklejce tu już z całą pewnością mogę powiedzieć, to jest logo Deep Stone Crypt, czyli najnowszego rajdu i właściwie lorowej również lokacji w grze. Bardzo fajnie odbłyskujące są te jasne elementy, jak zresztą widzicie, fajnie się zachowało wykrywanie jak gdyby światła przez mój aparat, bo zostawiło tylko te elementy jasne, a cała reszta poszła w czerni. Jest również pocztówka z Europy, co jeśli miałbym faktycznie wysłać jakiemuś fanowi Destiny z pozdrowieniami, to prawdopodobnie byłby z czegoś takiego zadowolony. No i powiedzmy, że dalej wyciągam najcięższy element tej edycji, czyli fragment ciemności świecący, naprawdę ciężki. Ja go widziałem gdzieś tam w internecie, na zdjęciach i na filmikach. Wydawał mi się plastikowy. To plastik nie jest, nie powiem wam do końca, co to jest, ale to jest ciężki materiał.
No i w środku są lampki, które ładnie świecą przez te wycięte elementy. Są trzy tryby świecenia. Jest to stałe światło, jest to pulsujące światło i jest to nadawanie kodu, który również był właśnie istotny w tych zagadkach, o których Wam wspominałem wcześniej. No i przyznam zupełnie szczerze, że jak gdzieś tam widziałem ten fragment ciemności w internecie, to nie zrobił na mnie zbyt dobrego wrażenia, natomiast w tym momencie uznaję, że jest naprawdę fajnym elementem tej edycji. Postawiłem go już sobie zresztą w tym momencie pod telewizorem w dużym pokoju i sobie fajnie pulsuje, świeci od czasu do czasu, robiąc całkiem fajny efekcik. Mimo wszystko całkiem fajny gadżet. Mimo że nadal moim ulubionym z tego zestawu będzie, tak jak wspominałem wcześniej, dziennik Clovisa Braya. Zresztą na nim też było logo Deepstone Crypta, o którym nie wspomniałem właściwie wcześniej. No i dobra, ja tam sobie jeszcze wyciągam jakieś gąbeczki, jakieś mniej istotne rzeczy. Tu właściwie była instrukcja do tego modelu fragmentu ciemności i kabelek do ładowania. Nie wymienia się w nim na szczęście baterii, podłącza się to po prostu pod USB, z tyłu jest porcik, no i można sobie na spokojnie podładować. I ja zadowolony z moją piękną edycją. Słuchajcie, bardzo fajny zestaw, a forma dostarczenia tego po prostu kapitalna. Po prostu rewelka totalna. Ja byłem w ogromnym szoku i nie tylko fantastycznie bawiłem się rozpakowując tę edycję, ale również jestem zadowolony z zawartości, ponieważ torba jest naprawdę świetnie wykonana. Jeszcze nie wiem, do czego jej będę używał. Dziennik na pewno będzie przeczytany od dechy do dechy, bo bardzo mnie to interesuje. Fragment ciemności, no i fajne wrażenie, myślę, że znajdzie swoje miejsce gdzieś tam na półeczce. Nie jestem zadowolony tylko z tej plastikowej manierki, tak jak mówiłem wcześniej, no ale dobra, jeden element nietrafiony. No i to tyle z mojej strony. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie dzisiejszego unfrostingu. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia na orbicie Strażnicy. Pa, pa!